Na pewno jechaliśmy tu po pełną zdobycz punktową. Można powiedzieć, że na pierwszą połowę niestety no nie wyszliśmy, a w drugiej całe szczęście doszliśmy do remisu, a przy odrobinie szczęścia, może precyzji przy tej jednej sytuacji mogliśmy wywieźć tutaj 3 punkty. No i myślę, że tak czy siak z przebiegu meczu myślę, że możemy być zadowoleni z tego punktu, choć na pewno liczyliśmy na więcej. No na pewno byśmy chcieli wygrywać więcej meczów, bo trochę na wiosnę tych zwycięstw jest mało. Dużo, dużo meczów remisujemy, nie potrafimy przechylić szali zwycięstwa na swoją korzyść. No i myślę, że taki będzie nasz cel, żeby z meczu na mecz starać się te 3 punkty zdobywać. Na pewno co 2 tygodnie mamy pewien problem z tym, żeby na tą naturalną nawierzchnię się troszkę do niej przyzwyczaić i przenieść, ale no nie możemy zwalać na to, no bo tak samo mogą mówić przeciwnicy, którzy przyjeżdżają do nas na sztuczną murawę. I na pewno myślę, że na pewno nie będzie to nasze wytłumaczenie. Na następnych wyjazdach na pewno będziemy podchodzić do tych meczów inaczej.
Nie, ewidentnie nie wyszliśmy z szatni na drugą połowę. Na pewno nie poddajemy się, no walczymy do końca, jeszcze nic nie jest straconego. Jedziemy teraz, gramy z Kluczborkiem w środę i o pełną pulę. No. Nie będziemy się poddawać.